Cześć! Witam Cię w przestrzeni kart Tarota. Proszę pamiętaj, że jest to rozkład kolektywny. Jeżeli czujesz, że ten przekaz nie odnosi się do Twojej sytuacji życiowej, to po prostu może nie być dla Ciebie. Proszę, nie dopasowuj tego przekazu na siłę do siebie. Dzisiaj zrobię rozkład dla osób spod znaku ryb. Ryby. Co idzie w miłości na jesień 2024? Ryby. Co idzie w miłości? Przekaz na YouTube. Ryby. Co idzie w miłości? Co idzie w miłości dla ryb? No, jakiś namiętny, gorący romans. Jakaś relacja z pasji. Bardzo gorące, namiętne połączenie z kimś. Ale są tu jakieś trudności, jakieś wyzwanie i jakaś rywalizacja tutaj się pojawia. Jakie jest Twoje obecne nastawienie? Jaką energię wnosisz obecnie? Ryby. Obecne Twoje nastawienie w miłości. Mamy tutaj dwie monety, 10 buław i król kielichów. Jest jakiś obiekt miłosny, masz tu kogoś, kto być może jest tu w Twoim życiu obecny, jakiś król kielichów, jakiś mężczyzna, który ma dla Ciebie uczucia, być może ich nie pokazuje, bo jest w jakimś przeciążeniu i tu pokazuje się koło niego jakaś podwójność. Czyżby były tutaj jakieś dwie relacje w jego życiu? Czy jest w tym momencie czymś przeciążony, bo ma dużo spraw na głowie? No coś takiego. Ale zobaczę. Twoje nastawienie obecnie w miłości. Twoje nastawienie. Jaką energię ty wnosisz? Ryby. Ryby. 7 buław. 7 monet.
I sąd. Ten król kielichów w twoim życiu, on powinien podjąć jakieś działanie, zdeklarować się, czy coś takiego, ale on czeka. On czeka, on się długo zastanawia, broni się jakby przed podjęciem właśnie decyzji i to wszystko robi mu przeciążenie. Także w tym momencie jest obecna w twoim życiu jakaś ważna osoba, mężczyzna, który ma dla ciebie uczucia, no ale on wstrzymuje się z działaniem. Wstrzymuje się z działaniem, wstrzymuje się z podjęciem decyzji, bo to byłaby taka bardzo ważna, duża zmiana w jego życiu, więc on na razie się wstrzymuje i broni się przed podejmowaniem decyzji. Co idzie w miłości do ryb? Co idzie w miłości do ryb? Na jesień 2024. Co idzie w miłości? Oj, karty mi wypadły. Co idzie w miłości do ryby? Co idzie w miłości do ryby? 3 monety, 10 kielichów i 5 kielichów. Wygląda na to, że jakby zarysowuje się jakaś fajna współpraca z kimś, albo w miejscu pracy, jakaś fajna relacja, ale w związku z tą relacją jest jakieś rozczarowanie. Znaczy będzie jakieś rozczarowanie, jakaś strata, ale zobaczę, o co tu chodzi. Co idzie w miłości do ryby? 4 miecze, 9 kielichów, rycerz mieczy.
Czyli tak, zarysowuje się jakaś relacja, bardzo fajna relacja, jak harmonijna relacja, fajna, miło, miło, że byłoby bardzo fajnie. Czyli coś jak relacja taka jak spełnienie Twoich marzeń, ale około, powiedzmy, że w miejscu pracy, bo są trzy monety, może to też być, że jest jakby więcej osób w tej relacji, ale może nie. Załóżmy, że nie ma. Załóżmy, że będzie ta fajna relacja i zarysowuje się, że jest fajna współpraca na początku, wszystko fajnie się układa. Może to być w miejscu pracy się zdarzyć ta relacja. Fajnie sobie działacie, współdziałacie, tworzycie, realizujecie, idziecie jakby do przodu z tą relacją, ale w pewnym momencie ty się wycofujesz z tego, z tej relacji, bo coś tu się zadziewa, że i masz jakąś stratę emocjonalną, bo być może, że ta osoba, z którą jakby wejdziesz w relację, to zrobi coś, co po prostu zrani twoje uczucia. A dlaczego ty się później wycofujesz mentalnie z tej relacji? Być może wycofujesz się, bo może dowiesz się, że tu jednak do ciebie uderzał mężczyzna, który był w relacji, mężczyzna żonaty. No bo tak to wygląda, cesarz, cztery buławy. Ty się wycofujesz, bo tu jest mężczyzna w relacji, który jest mężem, ojcem i on jest w relacji, ale czy ty czasami to nie jesteś ty? Że masz właśnie jeszcze taką stałą relację? Nie wiem. Co tu się dokładnie zadzieje? Co zrani twoje uczucia? To może być, że twoje uczucia zostaną zranione, bo ten rycerz mieczy, on być może wróci jakby do swojej poprzedniej relacji. No coś takiego się tutaj pokazuje. I jakie mamy tu znaki? Mamy Rak, ryby, skorpion. Mamy bliźnięta, waga, wodnik. Mamy barana. No ale mogą być też inne znaki. I jaka tutaj jest rada? Jaka tutaj jest rada dla Ciebie? Wskazówka od Wszechświata. No możesz wejść w ten romans. Możesz wejść w ten romans. Może być fajnie. Może się jakby dużo dziać, ale jednak później się z tego wycofasz. Tak tu wygląda. Mam nadzieję, że choć trochę było to pomocne. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.